Część urojona, twoja książka, debiut, w, w zeszłym roku wydana.
Zgadza się.
Jesteśmy teraz podczas imienin Jana Kochanowskiego. Ty wróciłeś z wakacji, była, jest pandemia, dzieje się, dzieje się, ale tak naprawdę powiedz teraz z perspektywy czasu, jak odbierasz książkę, jak książka jest odbierana?
Dopiero co. Książka jest odbierana bardzo pozytywnie i miło i dobrze. Dostaję różne sygnały od ludzi, do których ona trafiła, że, że czytają, że im się podoba. Jest to bardzo miłe.
Bo jest grupa, która koniecznie chce twoją dedykację. W związku z tym, no <laughs> wiesz, prawda, bo, bo tak, ale jakby część sprzedaży wyprowadziliśmy z księgarni internetowych do twojego domu na zasadzie takiej, że ty możesz wysłać, ponieważ jest część zainteresowana właśnie tą dedykacją, więc jest jakby takie bardzo osobiste zainteresowanie książką.
Aha. Jestem do dyspozycji. No tak. Tak, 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 tak. To prawda. No i tak jak powiedziałem, to jest strasznie fajne, bo jak się pisze, to do pewnego momentu nie wiadomo właściwie, jaką to ma wartość dla kogoś z zewnątrz, a to strasznie cieszy, jeśli, jeśli pojawiają się jacyś czytelnicy i ci czytelnicy mówią, że, że tak, że, że jakoś tam do nich to dociera, to co się napisało.
Mhm. Mhm. Właśnie, bo to jakby inna sprawa, inną sprawą jest recenzja, która oczywiście też jest bardzo ważna i to cieszy, ale ten bezpośredni kontakt z czytelnikiem, czyli to mnie interesuje, jeżeli możesz, nie, oczywiście nie ujawniając nazwisk, powiedzieć, czy masz dużo takich kontaktów, kontaktów intymnych na zasadzie Paweł, to i to jest, zrobiło na mnie wrażenie.
Tak, tak. No kilkanaście czy dwadzieścia parę, nie liczyłem, ale, ale było takich osób, które po przeczytaniu napisały specjalnie od siebie, co, co w nich to poruszyło i, i co im się podobało, także tak.
Mhm. Mhm. To powiedz mi, co, co najczęściej, co twoja poezja najczęściej porusza ludzi?
Niestety, no na przykład tu koleżanka taka jeszcze z tego portalu Poema z, z dawnych lat właśnie parę dni temu napisała do mnie, że ta moja poezja to jest dla niej taki neoromantyzm, coś, co teraz jest mało spotykane i że to, to bardzo jej się podobało.
Mhm. Mhm. Czyli idziesz obok, e, może nie aż pod prąd, ale obok nurtu głównego. Czy w ogóle się nie przejmujesz tym? Nie zastanawiasz?
Nie, no, no nie da się powiedzieć chyba, że się nie przejmuję.
Bo szczególnie jeśli, tak jak ja, gdzieś tam próbowałem swoich sił w konkursach różnych, no to wiadomo, że muszę się konfrontować z tym, co teraz jest modne, jak się pisze, jak młodzi ludzie piszą i się zastanawiam, czy to, co ja piszę w jakikolwiek sposób, tak, czy, czy to się ma szansę obronić, ale też nie próbuję na siłę wpisywać się w jakieś modne w tej chwili dykcje, tylko nie wiem, może zrobię swoje.
Mhm. Mhm. Czy trafi? Mhm. Mhm. Robisz swoje.
Pewnie gdzieś nie jestem odporny na jakieś wpływy, no bo też czytam dużo i sobie czasem myślę, czy ja mógł, umiałbym coś trochę może tak napisać.
No to jest tak, to jest normalne.
Ale w gruncie rzeczy ten proces twórczy w moim przypadku to wygląda tak, że wiersz sam się pojawia. Czyli jest coś, co zaczyna mnie nurtować, drążyć, wiercić mi w głowie. To może być jakaś fraza, jakiś pomysł, jakaś, jakiś temat.
Musi być impuls w każdym razie.
Tak, i właściwie ten wiersz w dużym stopniu sam się pisze.
Mhm.
A ja tylko się zmagam jakoś z tymi słowami, żeby one zaczęły pasować.
Później już materiał, żeby to ułożyć, prawda?
Tak, tak.
E, to jest bardzo interesujące. Powiedz mi, e, no, muszę niestety o tym powiedzieć, późny debiut, prawda?
No, późny debiut.
Bo jesteśmy dzieci kwiaty, można powiedzieć, bo ja też jestem roczniki sześćdziesiąte.
Chyba jesteśmy z tego samego.
sześćdziesiąty dziewiąty?
Sześćdziesiąty ósmy jestem.
Ósmy jesteś, właśnie, bo ja pamiętam, że to jestem ciut młodszy od ciebie, e, ale wiesz, dla tych roczników, które teraz są na fali, to my w ogóle jesteśmy dziadkami, prawdopodobnie.
Mhm. Tak, dinozaury. <laughs>
E, Dino, dinozaury w ogóle, ale czy to ci jakoś przeszkadzało? Czy to jest jakiś problem dla ciebie? Czy to jest pewnego rodzaju ulga, że już, o, już mam książkę? Bo szczerze mówiąc, ja byłem bardzo zdziwiony, czytając wcześniej e, twoje, twoje poezje, twoje wiersze, czy słuchając ich czasami, o, że w ogóle jeszcze nie masz książki. To jest to, to dochodzenie do tej książki, bo jakoś akurat w twoim przypadku było długie.
Tak. Wiesz co, bo ja się nie spieszyłem z tym.
Mhm.
W ogóle, jeśli mówimy debiut, to debiut w sensie książki zaistniał teraz, ale ja tak naprawdę pisałem już bardzo dawno temu, gdzieś tam jeszcze w dawnych czasach liceum. Sprawiało mi to satysfakcję i, i gdzieś tam już wtedy urodziła się ta myśl, że mógłbym być poetą, tak?
Mhm.
Pisać wiersze i, i, i że może miałoby to jakiś sens. Gdzieś też przewrotnie czasem sobie myślę, że To, to słynne takie, co poeta miał na myśli, też było takim impulsem, bo zawsze mnie to denerwowało, takie podejście.
Mhm.
I sobie myślałem, kurczę, właściwie powinienem zostać poetą, bo wydaje mi się, że to, co oni tutaj gadają o tym, co poeta miał na myśli, to są totalne głupoty, więc ja zacznę pisać wiersze i to wtedy będę wiedział i będę mógł udowodnić.
Mhm. Głupoty. Tak, ja wam pokażę, co naprawdę ma poeta na myśli, tak?
Tak, tak, co naprawdę. No i... Ale później czas mijał, nie wiem, założyłem rodzinę, praca, gdzieś rzuciłem się w ten, tak, wir życia, dekady jakieś tam minęły.
Mm. To są priorytety takie życiowe, no to jest jakby... Mhm.
No i w pewnym momencie powróciłem do tego początkowego pomysłu, żeby jednak pisać. I tak naprawdę to w dwa tysiące ósmym zacząłem z powrotem jakoś tam te wiersze składać, a ta książka się pojawiła w dwa tysiące osiemnastym, więc ona jest wynikiem dziesięciu lat pisania i to są wiersze wybrane.
Mhm. No tak. Tak, bo, bo mhm. I bycia w tym
Tak, tak.
na rynku, nazwijmy to, czy w świecie literackim.
Przy czym ja też jestem osobą, która pisze bardzo mało.
Mhm.
Tak jak niektórzy codziennie, czy tam, nie wiem, co tydzień nowy wiersz mają, ja potrafię napisać dwa wiersze rocznie na przykład, albo kiedyś w porywach to było tak, że byłem w stanie jeden w miesiącu.
Mhm.
Kiedyś to były czasy, kiedy na tym portalu Poema funkcjonowałem, tam była taka, takie coś, co się nazywało biurko krytyka i że co miesiąc profesjonalista oceniał wiersze, które tam zostały zamieszczone i to dla mnie był taki impuls, żeby, żeby co miesiąc coś napisać i poddać to profesjonalnej ocenie.
Mhm. Mhm. No tak, musisz coś mieć przygotowanego. Mhm.
Także, no tak.
To jest bardzo fajna sprawa. Myślę, że e, cecha, której teraz e, nie mamy, nazwijmy to w ten sposób, e, cierpliwość. Wydaje mi się, że jesteś bardzo cierpliwy. W materii, <laughs> znaczy w ogóle jesteś spokojny chyba, ale w materii, e, tam nam pan przeszedł, ale to nie szkodzi, to jest całe życie, w materii e, poetyckiej, tak, że sobie spokojnie czekałeś.
Podobno. Tak, tak. Stwierdziłem, że nie ma sensu się napinać, jak się teraz mówi, i spieszyć z tym debiutem.
Mhm.
Wolę y, mieć te trzydzieści mniej więcej wierszy takich, co do których jestem w miarę pewny, że są niezłe, y, niż wypuścić coś przedwczesnego i później sobie pluć w brodę, wstydzić się.
No tak. Tak, że po prostu ma być, bo tak. O, jest dużo książek, których ludzie się wstydzą później, po jakimś czasie chociaż.
No ja tutaj się nie wstydzę, nie jest to może mistrzostwo świata, ale no wydaje mi się, że w miarę przyzwoite wiersze.
Słuchaj, bo nie masz się czego. Nie, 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 nie. To, to jesteś zbyt skromny do tego, bo to jest bardzo dobra książka i, i wiesz, i też dostajemy takie sygnały, że coś jest, jest zainteresowanie tym.
Mhm.
Powiedz mi, czy w tym enturażu byś jednak spróbował przeczytać jakiś wiersz?
To miło.
Pamiętając o podkładzie muzycznym, który mamy za darmo.
Mogę przeczytać. Właśnie ja nie mam takich skocznych wierszy.
<laughs> Słuchaj, idę cię skadrować odpowiednio, tak?
<laughs> Jak to moja żona mówi, znowu deprecha. <laughs> Jak jej coś próbuję przeczytać.
No nie, no słuchaj, e, No nie da się ukryć, że mm, czołowym e, komikiem to raczej nie jesteś w tym, w tej materii, ale to trudno, żeby, wiesz, no po prostu, e, zresztą co ja będę gadał? Posłuchajcie, co Paweł wam przeczyta.
Jeszcze nie wiem co.
Dobrze, ale to zaraz kadrujemy.
Światy równoległe. Wychodzisz przed dom i kochają cię schody. Kocha cię trawnik, drzewo, dym z komina, sterta świeżo zgrabionych liści. Kocha cię furtka w płocie i głosy na ulicy, bezpański pies i ten sąsiad, który nienawidzi wszystkich, ale ciebie kocha. Przelatujący właśnie samolot oraz agencja NASA, która wysyła kochającą cię sondę w stronę nieznanej galaktyki, gdzieś na peryferiach rozkochanego w tobie wszechświata. A ja wychodzę przed dom i myślę, że przed taką miłością nie ma dokąd uciec. Ty później jakieś takie przestoje powycinasz?
Tak, oczywiście, w ogóle się tym nie przejmuj i te zawsze montuję.
Contradiction. To była podróż poza horyzont możliwych zdarzeń, droga bez powrotu, przez zasłonę zieleni w wewnętrzne krajobrazy, gdzie porośnięte sadami wzgórza pękały, odsłaniając cieniste rozpadliny zbroczonych lessem wąwozów. To była wyprawa poza zrozumienie pragnień i pytań i braków odpowiedzi. Obok nas miasta pojawiały się i znikały. W oddali rzeki płynęły jak wiersze. Słońce drżało, bojąc się zachodzić. Działy się rzeczy bez nazwy i bez usprawiedliwienia. A potem przyszedł dzień następny. Znowu jechałem. Słońce wciąż drżało. Myślałem, że ona jest jeszcze, ale to tylko pozostał zapach jej perfum. To jeszcze taki wiersz okolicznościowy trochę, który napisałem parę lat temu. On ma tytuł Koniec lata i został napisany w taki niezwykle upalny dzień, jeszcze letni, gdzieś tam we wrześniu chyba, ale było wiadomo, że już idzie nagłe załamanie pogody. I sobie spacerowałem, a potem taki wiersz powstał. Koniec lata.
Poranione słońce ucieka za horyzont, rzeźbiąc krwawe bruzdy na niebie, gdzie ptaki i samoloty gorączkowo szukają drogi do ciepłych krajów. Lato znów przegrywa nierówną walkę. Jakaś kobieta kosi wyschłą trawę. Równie dobrze mogłaby kosić ziemię, lecz mechaniczny rytuał domaga się ofiar z kurzu, hałasu, kilowatogodzin i z odcisków na jej starych dłoniach. Alejki na skwerze leżą jak nieżywe, zbyt nowe tutaj i nieśmiałe, żeby uciec. Rozprostowują swoje betonowe kostki, po których psy nieświadome absolutu ciągną smycze i uwiązanych do nich ludzi. Domy krzyczą do mnie otwartymi oknami, takimi, że chciałoby się wyskoczyć, uciec od świadomości przegranej i nie widzieć tego, co nadejdzie jutro, by dopaść nieprzygotowane miasto. A jutro deszcz zmyje resztki upału i zetrze ślady nieudanej rebelii. Myślałem, że tym razem będzie inaczej. Pozostaje tylko zejść do podziemia i czekać pół roku na następną szansę.
Czy, czy, czy...
Szykuję kolejny tomik.
Mhm.
No może nie, nie wyprzedzajmy za bardzo faktów. Już mam prawie, prawie domknięty ten tomik, w sensie wierszy.
Mhm. Ale to, to jest ten tomik, który czytaliśmy, co wysłałeś na festiwal, na konkurs?
Konkurs, tak, tak, tak.
Powiem tak, że to jest bardzo mocny tomik, który ja bym chciał wydać koniecznie. E, bo, bo jest, nie, no to jest po prostu, powiem tak, że ja nie byłem w stanie go przeczytać za jednym zamachem.
Miło mi. Mhm.
Jest to zwłaszcza dla, dla wiesz, odbiorcy, rodzica, jest to przejmujące. I to jest książka, która powinna się na pewno pojawić. Jest bardzo ważną książką w ogóle. Eee... No i właśnie, wiesz, tak.
No jest to książka o stracie bliskiej osoby. I no nie ukrywam, wynikająca z przeżyć, które, które, które mnie doświadczyły. Więc właściwie to jest książka poetycka, ale bardzo mocno osobista.
Bardzo osobista.
I też przez dłuższy czas w ogóle nie wiedziałem, czy te wiersze pisane pod wpływem tych wydarzeń mają szansę do kogoś trafić, do kogoś z zewnątrz. No ale parę osób przeczytało, wysłałem też do ciebie na ten konkurs. W gruncie rzeczy każdy z nas gdzieś tam będzie musiał, czy już się zmierzył ze stratą bardzo bliskich dla siebie osób.
Tak.
No więc to jest taki mój głos poetycki.
Myślę, że to nie jest książka tylko dla rodziców, ale dla, dla wszystkich, bo to, co powiedziałeś wcześniej, wszystkich do, będzie dotykała, będzie dotykał ten problem utraty e, bardzo bliskich osób.
Tak, tak.
I to tak ująłeś, tak spokojnie jakby, a z taką rozpaczą, że właśnie ja nie jestem w stanie przeczytać tego w całości. Więc mam nadzieję, że będę to jeszcze redagował, <laughs> ale będę musiał sobie dozować to.
Mhm.
Eee, i, i mam nadzieję, że nie uciekniesz do żadnego innego wydawcy, bo będę cię gonił.
No.
<laughs> Słuchaj, Pawle, fantastycznie, że przyjechałeś.
Dziękuję.
Bardzo się cieszę. Eee, fantastycznie, że już przestało padać. Eee, tak.
Właśnie, pogoda nie jest taka zła, jak mogło się dzisiaj wcześniej wydawać.
O, jak dzisiaj rano, ta ósma była przerażająca.
No. Rano jak się obudziłem, pomyślałem, jak to będzie z tym spotkaniem.
Będzie.
Niby jest namiot, no ale właśnie, nikt by pewnie nie chciał.
Ale to już jest. Słuchaj, bardzo ci dziękuję. Dziękujemy Państwu.
Dziękuję.
Czytajcie poezję, czytajcie Pawła, e, czytajcie książki Fundacji Duży Format też. <laughs> Od razu się zareklamuję.
Dziękuję, Rafale. <laughs> Oczywiście.
Dzięki. Słuchaj, mamy to. Ja ci puszczę, wcześniej prześlę, jak to wygląda.
Dobra.